Ten film przedstawia początkowy interfejs aplikacji internetowej. Najpierw logujemy się do aplikacji internetowej. Główne wprowadzenie do paska menu, obszaru sterowania, obszaru statusu. Pasek menu jest podzielony na trzy poziomy. Menu pierwszego poziomu to początkowy, program, status, aplikacja, system. Początkowy składa się z trzech części: podstawowy, bezpieczeństwo i urządzenia peryferyjne. Podstawowy zawiera współrzędne, obciążenie, montaż, przegub, konfiguracja, I O, plik konfiguracyjny. Pierwsze cztery z nich zawierają menu trzeciego poziomu, o których dowiemy się po kolei. Współrzędne obejmują T C P X, T C P, obrabiany przedmiot X, układ współrzędnych osi. Obciążenie obejmuje obciążenie i obciążenie F T. Obciążenie F T wymaga dodatkowego czujnika. Montaż obejmuje swobodny montaż, stały montaż, montaż trzysta sześćdziesiąt stopni. Można je ustawić w ramach swobodnego montażu. Opcje montażu z przodu i z tyłu są dostępne dla stałego montażu. Przegub obejmuje miękki limit, poziom kolizji, kompensację tarcia. Konfiguracja I O obejmuje D I, D O, A I, filtr obszarów, reset wyjścia. Na dole znajduje się interfejs pliku konfiguracyjnego. Bezpieczeństwo obejmuje tryb zatrzymania, bezpieczną prędkość, bezpieczeństwo I O, zatrzymanie awaryjne, zatrzymanie ochronne, płaszczyznę bezpieczeństwa, daimon, limit kierunku, limit robota, wykrywanie mocy. Na końcu w początkowym znajdują się urządzenia peryferyjne, które obejmują narzędzie i narzędzie z urządzeniem adaptacyjnym oraz dostępne protokoły otwarte, skrzynka sterująca, pistolet natryskowy, spawarka, rozszerzona oś, śledzenie. Śledzenie obejmuje czujnik, przenośnik, śledzenie pozy, C wellness, paletyzację, polerowanie. Program obejmuje kodowanie, kodowanie, w którym można użyć języka L do programowania i szybko generować polecenia za pomocą modułu poleceń. Należy zwrócić uwagę na konieczność kliknięcia na szablon pliku, a nazwa pliku nie może się powtarzać. Po utworzeniu nowego pliku weźmy instrukcję point to point jako przykład szybko wygenerowanej instrukcji P T P. Programy należy zapisać po zmianie. Graficzny, w którym bloki kodu można przechodzić przez interfejs metodą przeciągnij i upuść, aby zmniejszyć trudność programowania.
Wykres węzłów poprzez operacje takie jak tworzenie węzłów, łączenie węzłów i edycja parametrów węzłów, programowanie robota za pomocą operacji, przeciągnij i upuść i kilku parametrów wejściowych. Punkty obejmują zarejestrowany punkt aplikacji internetowej, status, zwiększenie, dziennik systemowy i zapytanie o status. Z dziennika systemowego można odczytać informacje o operacjach robota, błędach i tak dalej. W zapytaniu o status można wybrać różne parametry, zapytanie o zmiany danych parametrów. Aplikacja obejmuje aplikację narzędziową, eksperta od spawania. Wśród aplikacji narzędziowych znajduje się pakowanie robota, konfiguracja enkodera, aktualizacja systemu, kopia zapasowa danych, konfiguracja punktu rejestracji, punkt domowy i niestandardowy protokół L E D, protokół urządzenia peryferyjnego, główny program, przeciąganie, blokowanie, inteligentne narzędzie, obszar interferencji i tak dalej. Ekspert od spawania obejmuje różne kształty spawalnicze, w tym spawanie prostoliniowe i łukowe, spawanie wielowarstwowe. Zawiera konto, informacje niestandardowe, konserwacja, ustawienia ogólne, w tym ustawienia czasu, sieć, język systemu i inne podstawowe ustawienia aplikacji internetowej. Ustawienia konta obejmują zarządzanie użytkownikami, zarządzanie uprawnieniami i operacje, to jest interfejs funkcji F R C A P. Aktualną wersję oprogramowania można sprawdzić w sekcji informacji niestandardowych. Konserwacja nie jest obecnie dostępna publicznie i jest chroniona hasłami. Obszar sterowania zawiera cztery przyciski. Przycisk włączania, który służy do włączania robota, ale nie można go używać w aplikacji internetowej z błędem. Przycisk Start do uruchamiania programu. Aby uruchomić program, należy najpierw przełączyć się w tryb automatyczny. Przycisk Stop, używany do zatrzymania aktualnie uruchomionego programu. Przycisk pauzy, wznowienia do wstrzymywania i wznawiania bieżącego programu. Na koniec przyjrzyjmy się obszarowi statusu. Wyświetlanie statusu robota. Zatrzymany, uruchomiony, pauza.
Numer współrzędnej narzędzia przeciągnięcia używany do wyświetlania numeru współrzędnej narzędzia bieżącej aplikacji. Numer współrzędnej obrabianego przedmiotu używany do wyświetlania numeru współrzędnej aktualnie stosowanego obrabianego przedmiotu. Numer współrzędnej rozszerzonej osi A I S używany do wyświetlania numeru współrzędnej rozszerzonej osi bieżącej aplikacji. Procent prędkości uruchamiania, po kliknięciu można go regulować poprzez przeciąganie. Przełącznik trybu prędkości do przełączania między trybem ręcznym a automatycznym. Wyświetlacz stanu pracy robota. Gdy ikona jest czarna, oznacza to, że robot działa obecnie normalnie. Gdy ikona jest czerwona, oznacza to, że wystąpił błąd, a po kliknięciu pokazuje konkretną treść raportu o błędzie. Przełącznik przeciągania robota do przełączania między trybem przeciągania a trybem bez przeciągania. Przełączanie trybu przeciągania wymaga trybu ręcznego. Status połączenia. Gdy ikona jest czarna, oznacza to, że robot jest podłączony. Gdy ikona jest czerwona, robot nie jest podłączony. Informacje o koncie. Kliknij ikonę, aby wyświetlić nazwę użytkownika i uprawnienia, obsługę wylogowywania użytkowników. Powyższe to zawartość początkowego wprowadzenia do interfejsu aplikacji internetowej. Dziękuję.